Witam wszystkich, trzydziestego lipca, piątek, piątunio. Nie wiem, czy wy tak macie, widzowie, ale jak się zbliża weekend, to pogoda się psuje. Już padało trochę, popadało. Ja tu jestem na łowach. Zaglądam do śmietnika, do kosza na śmieci. Cyk, dwadzieścia pięć. Mam cztery sztuki, moi drodzy. I w plecaku mam dziesięć butelek, czy jedenaście nawet. Muszę zrzucić balast, bo jestem koło, e, niedaleko e, automatu. Tutaj pierwszy kwit, dwa dwadzieścia. Nazbierałem dzisiaj pięć e, puszek, jedną butelkę za piętnaście i dziesięć butelek po osiem. Zobaczymy, co będzie dalej i czy w ogóle pojadę dzisiaj na nocne łowy. No, tam jakaś buteleczka. Te butelki z krzaków to można wyciągać w nieskończoność, widzowie. Bo ała, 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 ała. A, muszę. Nie wiem, jak się do niej dostanę. Tu są jeżyny. A, muszę przestać nagrywać. Barka z węglem. Barka z węglem to jest rzadkość tutaj. Zaprawdę. A tutaj mamy jeden, jednego tankowca. Kolejny grzybek, moi drodzy. Tam jakaś impreza się szykuje w amfiteatrze. Tam widzę puchę. Tam widzę puchę. Jak się do niej dostać?
Ach, trochę już jest brudna. Zobaczcie. dwadzieścia pięć centów. Nikt jej nie zauważył. Teraz zejdę tam na dół, moi drodzy, zobaczcie. Tam parę buteleczek leży. Tam jedna, tam druga. Przejdę się brzegiem rzeczki. Oczywiście do samego brzegu nie dojdziemy, ale tu u góry przynajmniej. Uuu, stromo tutaj jest. Gdzie ta butelka? Ach, tam. A tu mamy jedną. Jest cała. I tam leży druga. Bo też cała. Dwie. Jeszcze zobaczymy tam dalej. Kolejny fant z nadrzeczki. Gentleman Jack. Elegancko. Dobry strzał. Dwie już widzę. A tam ani jednej. Ale tu dwie. Elegancko. Uuu. Super. Bierzemy i zmykamy. Tak wygląda, proszę Państwa, ten amfiteatr przed koncertem. Grupa nazywa się, o ile dobrze usłyszałem, Hematom. <laughs> Hematom. Tam już się ludzie zbierają. Ale nie macie pojęcia, ilu, ilu tu jest puszkozbieraczy w okolicach. Na każdej ławce siedzi jeden. I czatują na, na puszeczki i buteleczki, moi drodzy. Nie wiem, czy coś się uda upolować. Zdobyłem dopiero dwie. Z tej strony jest backstage, nie? Sceny nie widać niestety. A główna grupa, ten Hematom cały, wystąpi dopiero yy, po tej grupie.
Gitarzysta jest Polakiem. Nazywa się Jacek Żyła, z tego co wyczytałem. Okej, moi drodzy, jadę dalej. Nawet miejscówki tu nie trzeba wy, wy, wykupić, żeby posłuchać muzyki. Tam siedzą ludzie. Tutaj jest takie, za mną taki, taki stawik. Tam też grupa ludzi siedzi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wszystkiego dobrego. Tak to wygląda z boku, moi drodzy. A ja zatrzymałem się koło takiej ławki. Zobaczcie, co tu leży. Cyk. Trzy sztuki. Przynajmniej trzy butelki. Cholera, zjechało się tam tych sępów. Od groma normalnie. Aż mi tam było wstyd chodzić. A przypadkowo tam byłem. Zdobyłem może jakieś sześć puszek i to wszystko. Pojechałem stamtąd. Zobaczcie na tym przystanku, moi drodzy, co tu leży wszystko. I tam jeszcze w rowie też. Pozbieram i pokażę wam, ile tego jest. Zobaczcie, taka siata. Pięć puszek, cztery butelki. Czy trzy. Trzy butelki. Nie, cztery butelki i pięć puszek.
Proszę Państwa, tu jest drugi bon z dzisiejszego dnia. cztery czterdzieści cztery udało mi się nazbierać. dwanaście butelek po, oś-, po dwadzieścia pięć? Nie, trzynaście. Jedna za piętnaście i trzynaście za osiem. Wszystkiego razem było dzisiaj sześć sześćdziesiąt cztery. Dziękuję za oglądanie i odpocznijcie sobie ode mnie trochę. Nocnych łowów chyba dzisiaj nie będzie, ponieważ ma lać. Dzięki za oglądanie i do następnego.